Witam Państwa. Plantacja odmiany MALUNO. Mamy dzisiaj 20 stycznia. Plantacja sadzona 10 grudnia, także mamy już grubo ponad miesiąc od posadzenia pierwszych roślin. Jak Państwo widzą, rośliny w bardzo dobrej kondycji, bardzo ładnie wyglądają. W tym momencie zaczyna kwitnąć czwarte grono, w czubku piąte. Pierwsze grono bardzo ładnie zawiązane, drugie również. Także myślę, że kondycja roślin naprawdę na ten moment jest bardzo dobra. Pierwsze grono bardzo ładnie zawiązało. Na pierwszym gronie cztery ładnie wykształcone owoce. Drugie grono już też bardzo ładnie zawiązało. W tym momencie to jest mniej więcej wielkość owocu monety 5-złotowej. Trzecie grono w pełni kwitnie, na pierwszy owoc zaczyna wypychać. Kolejne kwiaty już widać, że na niektórych był trzmiel. No i czwarte grono zaczyna się powoli otwierać. No i oczywiście piąte grono, już zawiązek piątego grona na wierzchołku. Ważne też jest, aby o tym czasie obserwować, jak wygląda korzeń. Tu w tym miejscu widać, że jest on bardzo ładny. Ważne jest to, aby podlewać roślinę małymi dawkami wody, tak aby ten promień rozchodzenia się wody był jak najbardziej szeroki. Wtedy ta masa korzeniowa będzie w całej macie, a nie tylko w tak zwanym leju. Korzeń ładny, dużo młodych włośników. Widać tutaj strategia nawadniania jest prowadzona w prawidłowy sposób. Zarówno kostka, jak i mata jest przerośnięta na całej wysokości. I przede wszystkim dużo ładnego białego korzenia z dużą ilością włośników. Tu jak Państwo widzą, pierwsze grona są już dość obfite. Lada dzień będzie tutaj zabieg gumkowania. Tutaj producent zdecydował się na gumkowanie grona z racji tego, że uważa, że to jest lepszy sposób od łuczka. Mniej uszkodzeń owoców obserwuję w ten sposób, używając gumek zamiast zamiast łuczków. Drugie grono też już dość pokaźne, także też myślę, że można tutaj powoli myśleć o tym zabiegu podtrzymywania grona. Trzecie grono w pełni kwitnące. No i czwarte grono już zaczyna się otwierać. Pierwsze kwiaty. Gdzieś tu w wierzchołku jest zawiązek piątego grona. Szczególnie ważne, jeżeli chodzi o odmianę MALUNO, jest to tak zwany prawidłowy przebieg pre-nightu. Mamy tutaj na myśli minimum 6 stopni między szczytem temperaturowym a temperaturą nocną, tak zwanym spadkiem, schłodzeniem przednocnym. I bardzo częstym błędem jest to, że szklarnie nie są dogrzane do końca. Co mam na myśli? Często odbywa się to w ten sposób, że ogrodnicy nie przymykają wieczorem cieniówki z racji tego, że chcą jak najwięcej roślin dostarczyć słońca, światła i w drugiej części dnia nie przymykają zupełnie cieniówki. Jest to częstym błędem, ponieważ słońce jest wtedy na tyle słabe, że nie ogrzewa szklarni i temperatura zaczyna nam powoli spadać. Przy prawidłowym pre-nighcie, jeżeli jest taka możliwość, dobrze jest te cieniówki przymknąć, tak aby utrzymać tę temperaturę do końca, by te minimum 21 stopni zadane było do końca utrzymane i następnie przeprowadzić spadek.